Chciałem Państwu przedstawić demonstrator do badania wtryskiwaczy gazowych. Problemem we wtryskiwaczach jest oczywiście zużycie. Z jednej strony, z drugiej strony są to produkty fabrycznie nowe, które też wypada testować w fabryce podczas produkcji. Zaproponowaliśmy tutaj tester wtryskiwaczy gazowych. On może mieć zastosowanie do różnych gazów, również do wodoru docelowo, gdzie montujemy listwę wtryskową. Wybieramy wtryskiwacz, który chcemy badać, przykładowo pierwszy. Wsuwa się uchwyt, no zamkniemy, żeby było ciszej. Teraz będzie się odbywał test tutaj według procedur zapisanych oczywiście w sterowniku. Metoda jest innowacyjna, ona jest wzorowana na zgłoszeniu patentowym, który został złożony kilka lat temu. Wykorzystanie różnych tutaj parametrów wtrysku pozwala na kontrolę takiego wtryskiwacza w czasie jego pracy symulowanej. Urządzenie powstało w ramach konkursu INNOSPIN w projekcie Via Carpatia, czyli Politechnicznej Sieci uczelni tutaj Politechniki Białostockiej, Rzeszowskiej i Lubelskiej. W opracowaniu tego urządzenia brali udział pracownicy z tych trzech uczelni.